Kiedy poznasz nowego mężczyznę? Zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach dzisiaj. Oj, ty jesteś w fajnych energiach, ty kontaktujesz się z ludźmi, ty wychodzisz, spotykasz się z kimś tam, może być z koleżankami, tam gdzie tobie jest bardzo miło, przyjemnie i fajnie. Wydajesz na siebie pieniądze, to, że możesz kupować rzeczy, zabiegi robić dla siebie. Też lubisz kontaktować się z ludźmi, które pracują w tym samym takim kierunku, co i ty. I ty umiesz też szukać albo umiesz rozmawiać, kontaktować się, z tobą bardzo miło spędzać czas. No, fajnie. <clears throat> Aha, to wygląda taka sytuacja tutaj, że sama po sobie ty jesteś bardzo taki człowiek, który idzie na kontakt, ale ty jesteś rozczarowana i masz taki ból w środku, powiem, że Może być dlatego, że masz mężczyznę, który był dla ciebie stabilnym, albo którego ty widziałaś, że on może być stabilnym i gdzieś tam ty jesteś teraz sama po sobie rozczarowana to, że wydarzyła się taka sytuacja między wami. Co za sytuacja, nie wiem, bo nie pokazuje mi na razie jeszcze. Ale ty na niego patrzyłaś jako na mężczyznę, który przyciągał cię bardzo, który taki przystojny, który pewny w sobie był mężczyzna, był on taki jest, taki mężczyzna, tak? Ale w ten czas ty nim rozczarowana, ale mężczyzna czeka. Na co czeka mężczyzna? On jednak myślę, że ty odezwiesz się do niego, bo on nie. Mężczyzna ma taki charakter, że on odzywać się nie będzie. Tak jakby kropka między wami, tak? Dobrze. Niech ten mężczyzna i czeka dalej, tak? Jeśli on tak jakby też decyduje się na koniec, tak, to niech tam sobie siedzę w swoim domku, w mieszkaniu, gdzie on tam siedzi, tak? A my patrzymy na to, czy spotkamy nowego mężczyznę. I już. Myślimy o takim coś, tak? A nie o tym mężczyźnie, który był. Który gdzieś tam zranił, albo po prostu, no tutaj nie mogę powiedzieć, że zranił, tutaj po prostu tobie przykrość zrobił. Od jakoś tak, że ty nie oczekiwałaś od tego, od niego, coś takiego. Dobra, i patrzymy teraz, czy spotkasz nowego mężczyznę i kiedy. Tutaj u ciebie idą zmiany, zaraz. U ciebie idą zmiany, ale to wygląda taka sytuacja, że ty idziesz w nowe, ale jak skończysz z swoimi, można powiedzieć, myślami z tym, że tobie trzeba odpuścić swoją przeszłość. I to wygląda taka sytuacja, że ty ją odpuścisz od miesiąca do 3 miesięcy i ty będziesz wstępować, taki krok robić w nowe. Może ty myślami jesteś już i chcesz to zrobić, ale taki moment przełamania, gdzie ty naprawdę pójdziesz w to nowe, no to będzie od miesiąca do 3 miesięcy po tej karcie, tak? Że to troszeczkę potrwa dla ciebie, ale to będzie nowe. Będzie nowy taki jakiś krok w życiu, gdzie ty zaczniesz coś robić, bo tutaj wygląda taka sytuacja, że na razie ty tylko myślisz o tym, żeby to zrobić, a tam już jakby będziesz działać. Będziesz nastawiona taka, że ja muszę i możesz być w takich troszeczkę negatywnych energiach i będziesz patrzeć w to, że to problem, ale ty mówisz, że nie, ja idę do swoich spełnienia marzeń i ja to zrobię. Możesz będzie to, że będziesz bać się tego zrobić, o to jakoś tak. I to wygląda, jak już pójdziesz z tego starego, odejdziesz i odpuścisz to wszystko, tak? No to wtedy idzie do ciebie coś nowe. Ale tutaj możliwe to, że ty musisz sama siebie nastawić się na to, żeby działać, żeby nie siedzieć w tym samym miejscu, można powiedzieć, tak? I może też, tak jak ten wypadł mężczyzna, z którym teraz jakby koniec, tak? I on tak też decyduje się na ten koniec, no to po prostu ty musisz odpuścić to wszystko, żeby wejść w coś nowe. I tam, gdzie spełnienie swoich marzeń, tam, gdzie jest miłość, bo ty chcesz tej miłości, tak? Ty chcesz tego związku, ty chcesz coś zrobić, no i dlatego to tak idzie. No będzie kontakt z mężczyzną. Ale zaraz zobaczymy, bo w takich samych energiach wypada ten były, powiem, że... Bo tutaj wygląda tak, że... <laughs> Zaraz zobaczymy.
Wygląda tak, mężczyzna tej, który... A to nowy mężczyzna? Nie, to ten, który czeka. Czeka na to, żeby znowu to wszystko ponowić. Jakby on czeka na to, że ty zaczniesz tam coś pisać, mówić, dzwonić, może tak. I on tak jakby czeka na ten kontakt. Ale powiem ci tak, że tutaj będzie jeszcze z nim kontakt. Możliwe to, że... Ale to będzie taka rozmowa, gdzie z jednej strony dla niego też nie będzie przyjemna, tak? I to też tak będzie pokazywać. I to wygląda tak, że ty musisz z nim już tak porozmawiać i powiedzieć, że jednak między wami jest koniec, chociaż ty gdzieś tam i on, i ty gdzieś to męczy to wszystko, tak? Ta sytuacja. I jednak gdzieś ty czekasz od niego jeszcze kroku, bo widzę, że on będzie robić krok. On będzie jeszcze pokazywać swoje uczucia i jeszcze odezwie się. I może być tak, albo on napisze, albo przyjedzie, nie? Bo tutaj widzę spotkania, że jeszcze tak jakby będzie rozmowa. Ja powiem tak, tutaj idzie tak, że mężczyzna nowy będzie tu, poznasz go szybko. Mężczyzna na początku będzie mówić, a co to jest? Ja powiem tak, mężczyzna na początku nie będzie mówić o tym, że on by chciałby z tobą tak jakby być i ty dla niego jesteś bardzo atrakcyjna, taka przyciągająca, tak? Ale on na początku będzie iść i nie mówić o swoim zainteresowaniu. On będzie tak jakby troszeczkę może chłodny, ale w ten czas będę pisać tobie tak jakby mile słowa, ale ty możesz znać tego mężczyznę, to nowy mężczyzna, ale ty nie masz z nim takiego kontaktu jeszcze, tak? I on, mężczyzna, przyjdzie tobie, ale będzie więcej pisać. To kontakt może być przez internet. I ty poczujesz, że to jest twój człowiek, dlatego że jakoś szybko pójdzie taki, że ty możesz być szczera z nim i on z tobą szczery. Ot jakoś tak to pokazano. Chociaż mężczyzna na początku przyjdzie i nie będzie na tyle z tobą szczery, dlatego że on chce z tobą zmian. To wygląda tak, że może mężczyzna od ciebie już zna, ty go też, ale przy tym coś tak było, że nie mieliście kontaktu takiego dobrego. A teraz on tobie tego nie mówi, Ale może ukrywać swój taki zamysł, czego on chce, a on chce jednak z tobą tak jakby być, ale on będzie próbować jakimś takim innym sposobem, nie wiem, będzie pisać, będzie mówić, żeby ty otworzyła się dla niego, otworzyła się tak szczerze i będzie ten kontakt, jednak między wami ten będzie kontakt, taki, gdzie no, będziecie w tych samych energiach, gdzie ty, a nuka, no będziesz ograniczać trochę, ty nie chcesz zmian. Ja powiem ci tak, tutaj mężczyzna będzie chciał cię otworzyć, żeby ty była szczera i z nim, i ty będziesz szczera, i tobie spodoba się on, ale jakoś ty będziesz zablokowana na to, że nie będziesz chciała z nim kontaktu aż tak mocno. Naprawdę, ty po prostu nie będziesz chciała z nim czegoś większego. On w tobie widzi, on cały czas o tobie będzie myślał, on może być chłodny, taki charakterny, taki mężczyzna, który chce, żeby tak jak było, jak on chce i on do tego celu idzie na przykład, tak? Chociaż on pokaże się na początku taki czuły, taki delikatny, taki, że będzie taki uczuciowy, tak? Ale tak naprawdę jest silny mężczyzna, który lubi tak, jak było, żeby tak jak on powiedział i on lubi tak, żeby jak jego kobieta, to tylko jego kobieta, a ty taka jesteś, że ty nie poddajesz się i ty nie da się mężczyźnie tak, żeby on tobą kierował. I on to wie. I on to wie. I dlatego ty będziesz troszeczkę bronić się, bo ty nie będziesz chciała zmian z nim, bo on będzie trochę tak jakby chciał coś więcej, a ty taka nie, no będzie spotkania z tym mężczyzną, no tęsknota, miłość. Ja powiem, że ten mężczyzna dojdzie do swojego celu i jednak będzie takie randka, tutaj randka taka będzie, nie spotkania, bo on cały czas marzy tak jakby o ciebie, tak, żeby ty była jego, tak? I on tego tobie nie powie na początku. On już będzie jak iść w twój kierunek, to on będzie iść z tej celu. I to będzie szybka taka, że on zacznie pisać do ciebie i to wszystko tak jakby zakręci się bardzo szybko, że ty otworzysz się jemu, pokażesz siebie tak, jak on tak jakby zakręci trochę w twojej głowie, ale tak jak ty będziesz, nie chcesz zmian w swoim życiu, ty będziesz troszeczkę tak dystans trzymać, ale jednak na randkę ty zgodzisz się i będzie taka romantyczna randka, gdzie ty będziesz zadowolona i on. Temu, no czekaj, nowy mężczyzna idzie, ale musisz najpierw odpuścić to, tak jakby tą swoją przeszłość.